Oj, dawno tego nie robiłem, ale dzisiaj pora na kolejny odcinek trollowania streamerów podczas coachingu. I tym razem będzie to Holak. Sam nie wiem, jakim cudem wierzył w niektóre rzeczy, które mu gadałem. Masz w legalne WH, no mówię ci!
Ale
Nie, ty mnie trolujesz dzisiaj.
Słuchaj, ty mnie po prostu intencjonalnie trolujesz.
Oficjalnie najgorszy uczeń w historii. No i tutaj... Uhuhu.
Nienawidzę tej mapy, to jest dla mnie najgorsza mapa, naprawdę.
No jak? No stary, jak ja ci tu pokażę, jak tu się gra.
Autentycznie najgorsza mapa. Widz mi napisał, że ty dzisiaj planujesz mnie trollować i ja nie wiem, czy ty mnie trolujesz, czy nie.
Nie, no nie troluję, czemu miałbym cię trollować?
Że mówiłeś, że jedna gra będzie trollowa, jedna normalna, takie coś mi mówił.
No nie.
Wiesz coś? Nie, nie mówiłeś tak?
Nie.
Czyli ty jesteś w pełni poważny teraz, tak?
No tak. Idź się prawej, tu i daj sobie tu TPK, tu na boksa. Do góry tu. Mhm. Tepnij się tu. I holduj sobie prawą stronę.
Czy to?
Tak.
Po prostu?
No tak, no bo te defensywnie musimy zagrać teraz troszeczkę bardziej. Oni to i tak zawsze dojeżdżają, nie? A nie będą się ciebie tu spodziewać na tym anglu.
No ja nie wiem, bo ten gościu to też chyba z ochrony jest, ale on już usypia. Ja nie wiem, czy tu się coś dzieje.
<laughs> Oni tu dojadą na spokojnie, zgarniesz swoje eliminacje.
Nawet telefonu nie odbiera, dzwonią.
Bo oni tu zawsze dojeżdżają tego linka. To jest taki free spot tak naprawdę.
No dobra.
Okej, jest mid.
Może być site, nie?
Oj, mogą cofać B.
Surely.
Dawaj tego TPK na boksa, tepnij się tam. Będę dojeżdżać szybko. Dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. Tu, pyk. I poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie no, ty mnie trolujesz.
<laughs> Nie, no poczekaj na rotację ziomka.
Nie no, ty mnie trolujesz jak nic.
Oni tu ci dojadą. No nie. Poczekaj, poczekaj jeszcze. Ziomek podejdzie, on ci sprawdzi górę i wtedy zeskakujemy i lecimy. Dawaj, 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 dawaj. Teraz. No razem trzeba, wiesz o co chodzi.
No bez głowy!
Dobra, idziemy na tego mida, bo ja tam mam line-up na skanowanie na tym murku.
Na kałaszka?
Na Odyna.
Jak na Odyna?
No Odyna się gra na Korrot. I patrz, i teraz daj sobie TPK do tyłu, jakbyś miał przypał.
Jak mam teraz?
Daj sobie TPK.
No.
Ustaw się tu, zablokuj się do lewej strony, do lewej, do lewej, do lewej, do lewej, do lewej. Pyk. I popatrz na ten murek. Do lewej. Tu będziesz miał do lewej jeszcze, jeszcze do lewej. Daj ADS, kliknij AD, po przybliżenie i do prawej trochę. Mniej więcej na środek murku. I do lewej trochę. O, i tu jest no, i tu będziesz zaraz skanował. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, off.
Ale oni, wiesz co, nie mogą przejść, nie?
No. No i fajnie. I właśnie zrobiłeś 3 eliminacje. Gdyby nie twoi nie zabili.
<laughs> No.
Gdyby twoi nie zabili. Dawaj go, dawaj go, na poczutkę. No i o to chodzi. No i o to chodzi. No i tak się gra tą mapę. Może dlatego nie lubię się grać.
Może nadal jej nie lubię. To, że tu, tak?
Widzisz, tam jest taka linka na górze, to jakby z tą linką na dół. No, o, dokładnie. Trochę wyżej, trochę wyżej, trochę wyżej.
Szczerze to chodzi jak maszyna, nie?
No, dostali tam na pewno.
Prawda.
No właśnie dlatego tu się w ogóle nie pikuje, stary.
Chamber 80.
Tu nie możesz mi dochodzić do sytuacji, gdzie ty pikujesz, stary, z tej broni.
Main один.
Ty musisz tak, albo skanować przez smoki, albo przez walle.
Tragiczna jest ta mapa, jak tu możesz tylko grać skanując.
No tak, tak ci działa!
No dobra, no to ja zmieniam mindset, teraz po prostu jestem szczurem. To mogłeś mi powiedzieć, że teraz jesteśmy szczurem, a nie defensywnie gramy.
No. No tak, no, czyli defensywnie grany to szczur. <laughs>
No to w ogóle czemu ja Cyphera nie wziąłem?
No właśnie, to jest to. To jest pytanie do ciebie.
Ty wiesz, co ja umiem na Cypherze. I co, dalej ten Odyn, ta?
Tak, tylko teraz sobie idźmy do konektora, albo do lewej, zeskocz sobie po prostu na lewo.
I dajemy tu.
Tak, i zeskocz sobie na lewo i z lewej strony, żeby cię po prostu nie zeskanowali, nie?
Z przybliżeniem czy bez?
Z przybliżeniem tylko. Ma zero, ma zero, ma zero, ma zero.
No holdujemy ich, nie? To jest najważniejsze.
Ma zero.
Ставят. Ставят.
Jest blisko jeden.
No szukuję.
Super. No i jest killek, nie o to chodzi. Twój team się za zero wywalił.
Nigdy nie było blisko. To nie jest problem. Ej, ty, jednak nie obiłem Chambera, dziwne.
Ale nice try, nie?
Normalnie.
Swoje zrobiłeś, swoje zrobiłeś. Wiesz, co jest jeszcze gorsze od twoich teammateów? Granie bez energii. Serio. Jak masz być skupiony, skoro zasypiasz między rundami? Właśnie dlatego przed rankedami piję Holy Energy. To zdecydowanie lepsze niż kawa czy klasyczne energetyki. Zero cukru, energia na wiele godzin, a smaków jest tyle, że nie dam rady ich teraz wszystkich wymienić, ale moimi faworytami są mandarynka oraz granat. A właśnie teraz podczas Black Week są dostępne nowe 4 limitowane smaki oraz bonusowe prezenty przy zamówieniach na określone kwoty i mega promka na starter set deluxe. Ale oprócz tego Holy przygotowało dla was wyjątkowy konkurs. Między 23 listopada a 2 grudnia każdy, kto zamówi z kodem KEREME-BW, dostanie dodatkowego maila z pytaniem, dlaczego to ty powinieneś wygrać. Odpowiedz na nie, aby mieć szansę na wygranie PlayStation 5. Okej, jak nie masz kasy, no to bierzemy Aresa, bo to jest nawet lepsze teraz.
Ty mnie trolujesz teraz.
Nie, nie, nie.
Trolujesz, nie śmiejesz się. Powiedz coś.
Nie, nie śmieję się. Nie śmieję się. No, o, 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 o. Zobacz, zobacz. Reload.
No to zobacz.
No, dostają! Za DS-em, za DS-em.
Co się dzieje? No przecież jak ja mam jakieś lagi. Tam jest mój Odyn.
O!
Oj, dobra.
Dawaj, dawaj. Odyńca.
No i wraca do właściciela.
O, no jedziemy, no jedziemy. No i kto... I zobacz, ile damage'a zrobiłeś. Zobacz, ile damage'a zrobiłeś, patrz. A?
No szacunek, szacunek.
A? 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 Dobra, patrz to teraz. Idziemy B?
No i tam tepek na tą skrzynkę i czekamy 2 dni?
<laughs> Nie, nie, inaczej teraz.
No, <laughs> zaskakująca taktyka.
No to gramy defensywnie.
No, gdzie idziemy?
Daj teraz agresywniej. Daj TPK sobie do prawej tu, do prawej, do prawej, do prawej tu. Mhm. I wyjdź sobie i skanuj ten murek od razu, tak, dokładnie, no, do prawej strony.
Ten tu? Czy ten?
Ten dalej, ten dalej.
Dobra, zostaw tepek, zostaw trapa i cofamy. Wyczyściłeś to, nie ma nikogo. Ładnie.
No, posprzątane, człowieku, tak, że to jest... Nikt tak nie posprząta, jak ja posprzątam.
Dobra, uważaj.
Policzyłem znaki zapytania na mapie.
I miel tu, miel tu, miel tu, miel tu, miel, miel. Miel, miel, miel. Tylko nie ruszaj się, nie ruszaj się na crouchu.
Main side.
Skanuj do lewej tu. Do lewej, do lewej. Dobra, tam można wszystko skanować dookoła, cały ten site. Dobra, fajnie.
A może tu już od razu, czy nie?
No, dawaj. Tylko do lewej trochę, musisz wyjść trochę, bo będziesz skanować drugą ścianę. O. Dostali, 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 zero ma, zero ma.
Ona tu jest, ona tu jest.
<laughs>
Pagina. Nie, ja muszę jej wywalić.
Brawo. O, o, o.
Ящики залез.
Mielisz go, on tam na boksie będzie pewnie. No, no Kuba, mówię ci nawet, gdzie jest, człowieku?
No mówiłeś, mówiłeś!
Masz WH legalne. Bo to wiesz, nigdy nie wiadomo.
Niechcący wziąłem trapa, wiesz o tym?
Oni są tu. Oni są tu, zaufaj mi. Blisko masz jednego. No mówię ci, no...
O nie.
Masz legalne WH, no mówię ci, Kuba!
Ale patrz!
No masz legalne WH!
Ale patrz, ja przecież wysłałem strzał! Ale nie można z takich rzeczy korzystać, ja cię nie będę słuchał.
Za każdym razem ci mówię, gdzie się znajduje przeciwnik, Kuba, no! Co byś zakupił teraz, jak masz taką ekonomię?
Nic.
Jakbyś grał ty rankeda. I co byś chciał zrobić? Zrób teraz po swojemu, masz rundę, masz rundę po prostu po swojemu.
Przeciwnicy zawsze idą link, to wydaje mi się, że powinniśmy grać pod linka, żeby ich po prostu tutaj ukrócić na tej przewadze. Więc dajemy sobie tu trapika, będziemy wiedzieć, czy tu będą wchodzić. Dajemy sobie tu tepek. Jak coś, jesteśmy za puszką. No i bijemy się, nie? Już wiemy, że wchodzą. Nie.
Tepnij się teraz, będziesz za ich plecami.
Mam lagi.
Tepnij się, będziesz za ich plecami, dawaj.
Ale przecież to słychać, ty mnie trolujesz, przecież można było podejść na cicho. Czemu ja się ciebie posłuchałem?
Ale przecież miałeś szansę zabić. Czemu się wyżywasz na mnie, jak mogłeś zabić?
No bo to jest niemożliwe, to nawet...
No i jump spocik, jump spocik. Albo bez jump spociku, jeszcze jeden. Pyk. Skanuj.
Один main.
Poskanuj tu.
Co ty masz z tym skanowaniem?
ФД main.
No bo na tej mapie się skanuje. Headhuntera, wszystkie ammo.
Спайк у нас.
No ale to widziałeś, że ten celownik jest na głowie, widziałeś to.
Ребят, помогите мне спайк. Ласт у меня есть спайк.
Mówiłem ci, że lewy jest rozwalony, mówiłem ci. To jest jakiś człowieku, przenika, nie wiem, nie ma rejestracji.
No Lewandowski ma kontuzję teraz.
Na midzika, na boksika i skanujemy. To samo miejsce.
Nie, ty oszalałeś.
Tylko zrób sobie tego szeryfa teraz sobie, normalnego kup. Normalnego, żebyś miał więcej ammo na skanowanie.
Ty mnie trolujesz.
No nie, no serio, daj TPK.
W życiu... Nie, troluję.
No idź po prostu i ten murek poskanuj od prawej strony. Tylko też uważaj, bo mogą być w innych miejscach.
No domyślam się, nie? Więc dostanę tubkę z bomby jak zwykle.
No i fajnie, to mi się podoba. Mhm. Poskanuj, poskanuj, no. Poskanuj tu murek. Nie tu, nie tu, tam nie ma, do lewej trochę. Na line-upie, gdzie jest twój line-up ulubiony?
В смоку стоит.
Nie no, ty mnie intujesz, no przecież tu nic nie ma!
Dostał dwa hity.
Tak, 30 dostał. Przecież on nie żyje już.
Do lewej, do lewej, do prawej dwóch. Do lewej jeden i do prawej dwóch. No, wiedź, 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 pikuj, pikuj, nie bój się, on ci patrzy lewą. Patrzy ci lewą. Prawo.
Есть смок?
O, tepek.
No ja wytepałem, ale pośmiertnie umarłem.
A, DS 55 jeszcze. Ładnie, no i fajnie, widzisz, bo dostał skanem. Bo ty skanem to dałeś.
Nie, ja go obiłem na tył głowy jak zawsze.
Nie, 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 skanem dostał. No ale robotę zrobiłeś swoją. A zakliknij, no właśnie, bo ty zamykasz, bo nie słuchasz moich rad. Jakbyś się słuchał do końca, to byś nie zamykał. No kasuj.
Tu jest Outcast pewnie.
No to jest przeskok. No jump spot, pokaż, no. No nice, nic nie sprawdziłeś nawet.
Sprawdziłeś, sprawdziłeś, prawą stronę.
No nic nie sprawdziłeś. No zobacz, jaki crosshair placement, człowieku, nie tak blisko ściany.
Au.
Weź orba. Masz szeryfa, masz do lewej. Dojechał Feniks. Flesza ci da za 3, 2, 1.
Nie da mi.
No i dał, poleciał. Teraz się wceluj. Wyjdzie ci to.
No i widzisz?
Powiedziałem ci wceluj się, wyjdzie ci tu, a ty się odwracasz.
Ale powiedziałeś Feniks, że wyjdzie, bo dał flesza.
Nie, nie! Ja powiedziałem, że Feniks dał flesza 3, 2, 1 i mówię tak, wyjdzie ci tu.
Ej, ja się zgadzam z Laurą, ty jesteś oszustem.
Ale wyjdzie ci tu, powiedziałem, a gdzie miałeś celownik? Tu? To znaczy tu! Gdzie miałeś celownik? Wyszedł ci, masz legalne WH i nie zabijasz.
Ale jesteś oszustem.
Mam tego dosyć.
Strasznie.
Ej, widzowie, widzicie? Ja mu mówię co i jak i on dalej.
Strasznie mnie oszukujesz dzisiaj.
Oficjalnie najgorszy uczeń w historii. Żartuję, żartuję.
Ej!
Żartuję, żartuję, nie jesteś gorszy od Swana. Od Swana nic nie jest gorszy. Dobra, robisz entry na B, teraz. Skup się, Kuba. Normalny peek. Dajesz tepek do lewej strony tu, tak? I pikujesz i kasujesz gościa. Nie na skos, proszę nie pikować na skos, tylko trzymasz D. Nie zatrzymujesz się, dopóki nie zobaczysz przeciwnika. Plus W na side. To byłeś ty, czy to było AI? Bo tak się ruszałeś, jakby to było AI.
Powiedziałeś mi, że mam iść ciągle D, ale potem już nie mogłem iść D, bo była ściana.
Nie, nie, przeanalizuj sobie. Przeanalizuj sobie, Kuba. Powiedziałem, że biegniesz, dopóki nie zobaczysz przeciwnika. Zobaczyłeś Chambera i ty dalej biegłeś. No!
Aż nie będziesz miał oponenta do walki, ja myślałem, no to ja zszedłem, aż wiesz.
Nie, dopóki nie zobaczysz przeciwnika. Wtedy miałeś się zatrzymać i holdować. Nie, ty mnie trolujesz dzisiaj.
Tak, przyznaję się, dzisiaj się umówiłem ze Swanem, żeby cię trollować.
No właśnie. I pewnie nagrywacie na mnie TikToka. Gratulacje. Udało wam się to.
Tak.
Dobra, pikujesz mida, dopóki nie zabijesz gościa na tym midzie. Bo tam jest gość bez rąk, stary.
Медленно играть надо.
No nie wiem, jak on nie ma rąk, to ja nie wiem, czego ja nie mam.
No właśnie. Sam to pytanie zadałeś sobie. No i widzisz? I jedziesz dalej, dopóki nie zobaczysz przeciwnika.
Się da.
Fajnie. Jedziesz dalej, jedziesz, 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 jedziesz.
Nie widziałem, przepraszam.
I plus W teraz, oni nie słyszą cię.
Słyszała mnie.
Słyszała cię, bo nie miała ulta włączonego. TPK zadaj. Nie, no to chłopiec, strzelasz.
A widzisz, no...
Idziesz od prawej strony na mida z ultem. I koniec płaczu. Kup się, Kubuś, bo to jest naprawdę do wygrania. Gdybyś ósemki nie kręcił, to by był win.
Ale ty mi każesz grać przez 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 rund Odina.
No bo tak się gra, no. Wiesz, kto ma MVP?
A czemu nikt inny tak nie gra?
Wiesz, kto miał... Nie, wiesz, kto miał MVP Mistrzostw Świata? Valoranta?
Kajak.
Nie, Broke. Broke z Odynem.
No ja, ale wtedy nie grali Koroda.
No grali właśnie! No on był na main... Najlepszą mapa to była ich.
No i w nogi trafi. Headhunter, Headhunter! Pamiętaj zawsze po Headhuntera.
Ale ja zabiłem!
Ale zróbmy ten test teraz.
Nie, go нахуй.
Strzel i Headhunter szybko. No.
A ja mam strzelić czy nie?
Pyk, pyk. Nie, nie, nie. Pyk, pyk.
No to co?
No to co ty robisz? Mówię, że nie strzelaj, a ty strzelasz.
No ja już nie wiem, co ty mi każesz.
A idź pan. No mówiłem, że tu jest. Mówiłem, że tu jest.
Ja muszę uciekać.
Dał ci flesza, mówiłem.
Nie dał mi flesza, tylko był wilk!
Dobra, dał. Dał, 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 tylko.
Ty wszystko naciągasz znowu na swoją stronę.
Dał i mówiłem tak, oni tu są, mówiłem, oni tu są. I on już flesza rzucał, mówiłem ci, 3, 2, 1 rzuca flesza, on brał wtedy flesza do ręki.
Ej, ty jak wstajesz, to mówisz, że dzisiaj będziesz odkurzał i Laura zaraz przyjdzie, mówisz, że będziesz odkurzał i ty mówisz, przewidziałem to.
Я full.
Przesadziłeś teraz. Zobacz, jak cię team ciągnie.
Nice. Co?
Powiedz, thanks for carry, ta, guys. Powiedz tak. Trzeba być miłym też dla drużyny.
Nie?
No jak nie? No kierują cię!
Mhm.
Góra jest, góra top mid z operatorem. Tam, no.
No i nie było! No i znowu mnie oszukałeś!
Zeskoczył! <laughs> Zeskoczył, rozumiesz?
To nie miał operatora, rozumiesz? Miał skauta i znowu mnie strollowałeś!
No bo moje oczy się pomyliły, ale no.
I zobacz, jakbym czekał, to bym zabił.
Ale powiedziałem ci, że on jest u góry i miał czas na zaskoczenie.
O, Odina ma.
Ja mu współczuję, jak on się stara, a ty go trolujesz. No tak, no on mnie troluje, no, a ja się staram.
Aha. I widzisz, ty każdy komentarz też przeczytasz na swoją stronę.
Dobra, ej, zaskocz mnie kreatywnością. Do prawej, do lewej na wprost też jest.
Mhm, ty wymienisz już wszystkie pozycje, no gdzieś będzie. Jednak się myliłeś.
No, masz, no nie, no jest do prosto cały czas tu.
No co?
No, mówiłem ci. No.
No i kebab.
Kokon, kokon, kokon.
Rolo mieszane, mieszane.
Zamawiam.
Ej, zniszcz, zniszcz, zniszcz!
O!
Nie!
Dobra, jedyna ostateczna wersja wydarzeń to jest to, żebyś dał heada. Okej? Potrafisz to zrobić? Tylko enemy, nie sobie daj heada. Enemy.
Okej, no dobra, ale ze skauta?
To jest, może być scout.
On skróci.
O! Typek masz.
Oj.
Oj! No właśnie, ten headhunter. No zobaczcie, widzowie. I jak ja mam to? Całe dwie godziny go męczę, żeby ten headhunter był wyciągany. A my wyciągniemy klasika. No i jak ja mam, co ja mam zrobić?
Ale wyciągnąłem finalnie!
Mhm.
Zapamiętałem. Wiesz co, prawda jest taka, że ty powinieneś mnie uspokoić, żebym się nie stresował, a wywołujesz burzę emocjonalną, przez co się nie da grać, bo mi się ręce trzęsą.
Nie, no to nie ma siły. Nie mam siły do tego. Za ścianą jak coś. A nie tutaj. O, no i o to chodzi. Widzisz? Mówiłem ci? Mówiłem? W końcu wykorzystałeś to, coś mówię.
Ale tu jest wszędzie ściana, tu jest ściana, tu!
Ale zeskanowałeś go i był za ścianą. Wyskocz tu na tego zielonego. Na kurnik.
500.
Po co? Przecież mnie tutaj mogą zabić.
Plecy mogą być.
Nie będą.
Plecy masz, plecy. Ej, widziałeś kątem oka. Do prawej, do prawej, do prawej.
Gdzie?
Do prawej jest. A, wydawało mi się, wydawało mi się.
Справа, справа, двое там. Справа last.
Nie no, ty mnie trolujesz.
А, нет.
Z prawo jed. Z prawo, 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 prawo.
Нет, не
Tu prawo, no.
Main, nice.
Brawo był, no faktycznie był.
No mówiłem ci, że z prawej.
Ja jestem już przekonany po tym meczu, że ty mnie po prostu intencjonalnie trolujesz.
Ja cię nie troluję. Zobacz, że mamy praktycznie comeback. Dobra, swingnij tu i daj heada. Tak jak potrafisz. Fajnie, fajnie, podejdź to, wykorzystaj ten timing.
Nie wiedziałem, że tepeczka nie ma, no ale kilek jest, tak?
Jaką rangę ma Hola?
I to straszne.
Boostowane Ascendant 2.
Nieprawda.
Mówisz nieprawda, kliknij tab. No. Kup trapa, TPK tu pod siebie i agresywnie graj, no. Tak, i agresywnie, pyk. I skup się, bo to jest dogrywka, tak? I skanuj tą ścianę tutaj od razu.
Nie.
No jak słuchasz coacha?
No bo ten skan nigdy nie działa.
To się nie da skanować jak coś. Sprawdzałem twoje umiejętności o mapie.
No.
I Феникс еще. Deadlock, Лофи.
Jedź, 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 jedź!
Spike у нас. Spike у
Raz mnie posłuchaj. A ten crosshair placement to nie wiem. No dobra, nice try. Dwa kile, okej, okej.
Spike main B.
Jedziesz. Mówiłem, że się skanuje tutaj?
Pushing mid.
Mówiłem, powinieneś wyciągnąć wnioski z Nie, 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 nie.
Ale on nawet nie On po prostu strzelał?
Powinieneś wyciągnąć wnioski, że tam się skanuje. Nie powinieneś
Powinieneś powiedzieć jako trener?
Nie powinieneś pikować pod tym kątem. Ja nie wiedziałem, że ty tego nie weźmiesz, tych wniosków pod uwagę.
Pod jakim kątem tam powinien piknąć, skoro on po prostu to skanował?
Ej, kup Judge'a.
Przemek!
I graj za murkiem, graj za murkiem. Serio teraz akurat, to jest dobra taktyka. Tu, no, no. Jak będą jechać, to będziesz skakał i strzelał do nich. O! Smoke, smoke, powiedz, smoke.
Smoke B, smoke B, please, please, please.
Nieważne to jest.
Przemek!
<laughs> Byłeś zbyt oddalony od murku i przez to ci reveal wykrył. Tak, to byś.
Tak, i nie mogłem oddychać. Czułem tylko smak cegły.
Ale zobacz.
Wygrywamy?
Tak, Timek cię kieruje, fajnie.
Wszystko dlatego, że tyle czasu kupiłem.
Jedną rundę, stary, dobrą zagraj, proszę cię.
No, Chamber.
Mid to B, mid to B. Do prawej jest gość, do prawej jest gość, będzie flashował zaraz. Nie, nie flashuje, jest przy mainie. O, jest tu. Do prawej jeszcze, jest jeszcze jeden close gdzieś. O, widziałeś. Dobrze. Fajnie, cofnij. I piknij tego chambera teraz. Masz jeden HP, więc nie zaryzykuj. O, po headzie, po headzie, po headzie. Dałeś mu heada. Dobra. Nice try, nice try. Ogólnie to był nice try. Ten pick był dobry tutaj. Okej.
Wygrywałem. Jesteś zadowolony, trenerze?
Tak, no. Fajnie zagrałeś.
Czemu mnie trollowałeś w tej grze, trenerze?
Nie trollowałem cię. Subskrybujcie, jeśli chcecie więcej trollowania i zamawiajcie Holy. Link w opisie.